Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Skok w przeszłość. W jednym z poprzednich materiałów z tej serii mówiłem na temat płyty Oddech Wymarłych Światów zespołu Kat. Dlatego dzisiaj postanowiłem się zająć kolejną płytą tego zespołu. Róże miłości. Najchętniej przyjmują się na grobach. Album został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przez Silvertone. W tym samym roku został też nagrany w warszawskim studio Izabelin. Jeśli natomiast chodzi o skład, to tak. Roman Kostrzewski, wokal i instrumenty klawiszowe, Piotr Luczyk i Jacek Regulski, gitara, Krzysztof Oset, bas i Ireneusz Lot, perkusja. No i gościnnie pojawiają się także Pruszkowscy, Piotr na wokalu w jednym z utworów oraz Jarek na gitarze w jednym z kawałków. Jarek przy okazji pomagał też wyprodukować ten album. A więc Róże to jest piąty album grupy Kat. Szósty, jeśli wliczymy w to album Balady. Tytuł tego albumu jest cytatem z dzieła Przypadek autorstwa Stefana Grabińskiego. Na tej płycie pojawiają się też pewne inne nawiązania do poezji z czasów Młodej Polski, ale o tym nieco później. Tu się przede wszystkim skupimy na muzyce. Jeśli chodzi o muzykę, to ten album jest inny niż wszystkie pozostałe albumy grupy Kat. Co jest trochę uogólnieniem, bo dużo osób nawet mówi o tym, że niemal każdy inny album zespołu Kat był inny od siebie. Że Oddech był inny niż Bastard, ale Bastard był inny niż Róże i tak dalej, i tak dalej. I tak było. Ja tego nie będę negować, że każdy album Kata był w jakimś tam stopniu inny od siebie. Ale wydaje mi się, że jednak Róże są jedną z tych najbardziej oryginalnych, wyróżniających się na tle innych płyt Kata. Na tej płycie, jeśli chodzi o muzykę, dominują przede wszystkim utwory wolne, ale są też utwory szybkie, co jest przeciwieństwem tego, co było na omawianej przeze mnie jakiś czas temu płycie zespołu Kat Oddech Wymarłych Światów, na której to, jak wiemy, dominują przede wszystkim utwory szybkie, thrashowe, ale są też nieco wolniejsze utwory. Na e, Różach jest z góry odwrotnie. Przede wszystkim dominują tutaj wolne, mroczne, klimatyczne utwory, ale pojawiają się też pewne wyjątki. Między innymi takie utwory jak na przykład otwierający płytę Odi Profanum Vulgus, Stworzyłem piękną rzecz, czy Strzeż się plucia pod wiatr. Również w co niektórych utworach pojawiają się pewne fragmenty, w których zespół przyspiesza, ale mimo wszystko Róże to jest album przede wszystkim utrzymany w wolnym tempie. Ale jedno trzeba przyznać zdecydowanie, że na tym albumie jest klimat. Powiedziałbym wręcz, że ten album to najbardziej klimatyczny album zespołu Kat, a przynajmniej jeden z najbardziej klimatycznych.
Zdecydowanie. Jest to album mroczny, no i raczej nie można powiedzieć, że jest to album wesoły, ale to wszystko naprawdę działa i buduje niezwykły klimat. Doskonałym przykładem będzie utwór Purpurowe Gody. To jest coś niesamowitego moim zdaniem. Albo Płaszcz Skrytobójcy. Tu też przy okazji ciekawostka, że tekst tego utworu e, pochodzi z książki Mene Mene Tekel Ufarizim autorstwa Tadeusza Micińskiego, który był również poetą z czasów Młodej Polski. Tak jak wspomniany już przeze mnie wcześniej Stefan Grabiński. Na tym albumie też pojawia się jedna z najdłuższych kompozycji Kata, czyli utwór Wierzę. Jest to utwór dziesięciominutowy, a więc dość długi i wydaje mi się, że wraz z utworem e, Delirium Tremens z Ballad to jest chyba najdłuższy utwór Kata. No, ktoś mógłby pomyśleć, że pewnie bym krytykował ten utwór, że jest tak długi, niepotrzebnie wydłużony. Nie. To nie jest tak jak z utworami na nowych albumach Kata. W sensie wiecie, Without Looking Back, czyli ten pseudo-Kat, bo na tych płytach jest bardziej tak, że, one, że te utwory są długie, ale praktycznie w ogóle nie mają pomysłu na siebie. Z utworami takimi jak Wieże, czy wspomniany Delirium Tremens jest tak, że te utwory są długie, ale coś tam jest. Te utwory mają pomysł na siebie. No, nie inaczej jest Zwierzę, to jest naprawdę mega kawałek. No, jeden z najciekawszych na płycie, moim zdaniem. Warto też tutaj wspomnieć o ostatnim utworze na tej płycie, jakim jest instrumentalny utwór Szmaragd Bazyliszka, w którym pojawia się gościnnie wspomniany przeze mnie Piotr Pruszkowski. No, jest to utwór dziewięciominutowy, więc jak na utwór instrumentalny naprawdę długi, bo zwykle to takie utwory na koniec czy na początek płyty, które są instrumentalne, są bardziej traktowane jako jakieś krótkie intro, tudzież outro. No, trochę inaczej jest z utworem Szmaragd Bazyliszka. To jest utwór no, mroczny, e, powolny, instrumentalny, z tym, że pojawia się tam growl właśnie w wykonaniu Piotra Pruszkowskiego. No i naprawdę ciekawy utwór, zupełnie inny niż inne tego typu kawałki na zakończenie, tudzież na początek płyty, bo tak jak mówiłem, zwykle to jest jakiś króciutki utwór, który ma tylko wprowadzić nas w e, właśnie słuchanie płyty, a tutaj coś zupełnie innego, ale z pomysłem. Moim zdaniem naprawdę to się sprawdza. Jeśli natomiast chodzi o szybkie utwory, no to muszę przyznać, też one wyszły znakomicie. No, wolne kawałki, które tutaj dominują, są niesamowite, ale szybkie utwory to też majstersztyk. Odi Profano Vulgus, Stworzyłem piękną rzecz i Strzeż się plucia pod wiatr. Znakomite kawałki. Zwłaszcza ten pierwszy to jest absolutny top Kata moim zdaniem. No to jedne z najlepszych kawałków e, Kata bezapelacyjnie, a na pewno jedne z najlepszych na tej płycie, chociaż O czym ja tu mówię? Wszystkie kawałki na tej płycie są znakomite. Dokładnie tak jak na Oddechu. Tutaj też wszystkie kawałki są znakomite i wszystkie są naprawdę, naprawdę dobre. No, moim zdaniem to jest, podobnie jak Oddech, znakomity album. Nie wiem, coś jeszcze mógłbym powiedzieć. No, jeśli chodzi o muzykę, to jest absolutnie strzał w dziesiątkę. No, nic dodać, nic ująć. To jest naprawdę bardzo udany album. Jeszcze przy okazji, jak jesteśmy w temacie płyty, to warto byłoby wspomnieć chociaż w paru słowach na temat jej powstania. No bo tutaj na tej płycie jako współautor niemal wszystkich utworów jest wymieniony Roman Kostrzewski. No a jak wiemy, no to było trochę kontrowersji co do tego, kto był autorem poszczególnych utworów Kata w swoim czasie. No, na niektórych płytach było tak, że wszyscy członkowie Kata byli wymieniani jako autorzy muzyki, a jako autor tekstów, niemal wszystkich kawałków, z nielicznymi wyjątkami, był wymieniany Roman Kostrzewski właśnie. Choć yy, przeczytałem kiedyś, że tutaj dopisanie Romana wiązało się trochę jakby z powstaniem tej płyty, ponieważ yy, Róże były nagrywane w studio, jeśli chodzi o ścieżki instrumentów, pod nieobecność Romana. Czyli że ścieżki instrumentów były nagrywane osobno przez muzyków Kata, kiedy to Romana jeszcze nie było w studio. Potem właśnie Roman wszedł do studia, by nagrać ścieżki wokalne, jednak nie pytając się innych członków i nie uzgadniając z nimi nic, zaaranżował te utwory na swój sposób, przez co brzmiały one ostatecznie zupełnie inaczej niż e, oryginalnie miały brzmieć. Co sprawiło, że no, w studio samym było trochę chaosu, trochę nerwów. No. Z tego też powodu jakby e, dopisano Romana jako autora e, tych utworów, bo można powiedzieć, że jakby je zaaranżował na nowo. Tak czytałem e, jakiś czas temu e, na temat powstania tej płyty. Podobno mm, w związku z tym, że te utwory ostatecznie brzmiały zupełnie inaczej niż w zamyśle i no, pozostali członkowie byli jednak trochę wnerwieni, to podobno Roman e, przekupił ich piwami i próbował przekonać całą noc, że tak brzmi lepiej. No, jak widać, udało mu się, no bo summa summarum dostaliśmy znakomity krążek, któremu absolutnie nic nie brakuje, choć tutaj mnie osobiście jednak zastanawia, jakby te utwory brzmiały, gdyby miały takie aranżacje, jakie miały być w pierwotnym zamyśle. Być może się kiedyś tego dowiemy, a być może już nigdy. No ale nie zmienia to faktu, że w takiej wersji brzmi to moim zdaniem rewelacyjnie. Także cóż mogę ostatecznie powiedzieć na ten temat? Moim zdaniem Róże miłości najchętniej się przyjmują na grobach to znakomity album.
I jeśli mam być szczerym, jest to jedna z moich ulubionych płyt Kata. Dla mnie wciąż faworytem jednak będą e, Trzy Szóstki i Metal and Hell. Pod nich Oddech, ale tuż obok tych płyt stawiałbym właśnie Róże. To jest znakomity album. Bardzo, ale to bardzo polecam. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie słyszał, to zdecydowanie to nadróbcie, bo to absolutny klasyk i jedna z najlepszych płyt, jeśli chodzi o polski metal. Naprawdę znakomity krążek. Bardzo, ale to bardzo polecam. No i to ode mnie na dzisiaj na tyle, tak więc mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś komentarz. I co? To by było na tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!